Siemanko. Z tej strony VipClub i Battlefield Play for Free. Znów beta. Tym razem już szturmowiec A C W R. Czyli z no, bronią, która ma nadejść w najbliższy patchu. Kurwa, tak nie zrobiłem. Ma nadejść w najbliższym patchu. Jest to broń też idealnie skopiowana również jak L osiemdziesiąt sześć A dwa z B F A trzeciego, co bardzo mnie cieszy i myślę, że powinna cieszyć też dużą większość osób lubiących tę broń. W Battlefield trzecim, bo ona w B F ie trójce przysporzyła sobie, kurwa, no jest bardzo celna, ale widzicie, no jest celna broń, ma mały rozrzut, jeżeli chodzi o broń dla szturmowca, bo wszystkie bronie, przypominam jeszcze raz, kolejne aż do znudzenia są bez dodatków. Kurwa, widzicie, no są hakerzy. Nie sądzę, że P dwa dwa sześć mnie zabił z takiej odległości. Nie wiem, jak można hakować na kurwa na becie. Kurwa, przecież to ani levela nie wbierz, ani nic, człowieku. O. Snajper. jeden cztery. Może będą dwie rundy, może jedna. Zobaczymy, jak ta runda szybko pójdzie. Jak na razie gra się fajnie tą bronią. Co na pewno będziecie mogli, możecie zauważyć, po prostu rejestrując się na tą betę. Tylko że fakt jest taki, że na becie są trzy serwery. Czyli za dużo ludzi z... O kurwa, widzicie, tutaj jak już nie ten, to strzelba. No, beta, uroki bety. Hmm. No trudno, trudno, kurwa. Choćbym chciał wam dużo pokazać, nie zawsze się da, co nie? No, awans za drugi level, jestem koksem, miałem drugi level na becie. A. Pierdolić się, kurwy. No. Powiem naszych chuja.
No widzicie. Ta broń ma kopa. Tam jest ktoś. Może mnie nie zauważy. Ktoś do mnie strzelał, ale... Cyna pięć. No, A C W R-ki to jest dobry test. Widzicie, to taki śred-, dość średni damage. Oczywiście ze strzelbą to rzadko która broń sobie wygra. Kurwa, jak on skują, to jest tak trafione, nie mam zielonego pojęcia. A to jest ten haker. <clears throat> Idiota, ale okej. No, widzicie. Tu do basenu. Tutaj, nie tu. Kurwa, no już mnie widzieli. Kurwa, z tym M K trzy. Ech, ciulowato. Z tymi strzelbami. Powiem szczerze, wkurwia mnie ta strzelba na tym serwerze. Ale to chyba każdego. No, bywa, kurwa. trzy dziewięć i powato. Cienko, cienko, cienko. Na medyku było lepiej. No ale tutaj kurwa jest haker, jak widzicie. Sami macie... Macie to na filmie. <laughs> Kurwa, z przyzwyczajenia rzuciłem, myślałem, że to apteczka. No. Ach. Yy. Jutro to znaczy na poniedziałek powinien być B F. Właśnie z P T E. Dobra, dobra, czekajcie, bo to mnie będę chłopakom blokował. What the fuck? What the fuck, what the fuck, what the fuck? Widzieliście to? Jak mi odrzucił. Ja pierdolę. E, no chyba. Nie obrazicie się, jak będzie tylko jedna runda. Albo ciul. Wrzucę wam dwie. Długo filmów nie było. Chyba że będzie zmiana mapki. No to będziecie musieli mi wybaczyć. pięć jedenaście.
Ach, kurwa, no nie ma to jak krótkie magazynki, co nie? sześć jedenaście. A. Dawaj, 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 dawaj. Ach, dobra. Zobaczymy, czy jest następna runda, jak jest inna mapka, to zmieniam po prostu na no. Za dużo wam o tej broni nie powiedziałem, bo sami widzieliście, no damage jest taki od osiemnastu do dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu, jak to przy karabinach szturmowych. No i widzicie, no zasięg jest dość dobry, mały recoil. Dobra. Może będzie jeszcze coś kiedyś w przyszłości z bety, więc na razie lecę nagrywać następny odcinek. Haja.